Siemano, witam was wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Oli i dzisiaj lecimy sobie już z kolejnym piątym odcinkiem z naszej pięknej tutaj serii, czyli z Need for Speeda. Dzisiaj głównym motywem odcinka będzie misja Wayne'a, naszego kochanego, czy też niekochanego, nie wiem, czy to będzie jakiś pajac, czy to będzie jakiś ziomeczek. Ale najpierw przed tym zrobimy sobie dwa wyścigi na poziomie 200 plus reputacji, żeby zrobić sobie trochę kaski. I żeby zrobić codzienną misję, tą dzienną. Więc lecimy po prostu od razu, no i potem od razu lecimy na Wayne'a, bo to nam zostało w ostatnim odcinku, tego nie zrobiliśmy, no to teraz trzeba to ładnie tutaj odhaczyć. Dobra, nie ma Ewy, zajebiście. Jak nie ma Ewy, to jest jakiś kuźwa gunner w różowym Lamborghini, czy co to jest? Jakiś dziwny samochód, ty. No dobra, porobimy i tak wszystkich, jesteśmy najlepsi. Nasz zygzak. O kurwa, ty, no to żem porobił. Ta. No w sumie takie pytanie, wygraj to znaczy bądź na pierwszym miejscu, ta? No ta, pewnie ta. Tak, wyścig, no tak, wyścig na poziomie 200. Jak widzicie, znalazłem chyba maszynie w czasie, która lata. Czemu ja używam nitra i dalej jestem na tym samym poziomie co Gunner, jakby nie rozumiem tej gry. Ale tak, maszyna w czasie chyba jakaś się tutaj udała, więc lecimy po prostu tego Mira i Gunnera rozwalić, bo oni nie mają najmniejszych szans z nami. Nie wiem, co się stało, jakaś maszyna w czasie, no co mogę powiedzieć, co mogę powiedzieć. Gunner to frajer, by the way, jakby ktoś jeszcze kwestionował to, czy tak nie jest, to Gunner to frajer, bo próbował mnie tutaj skosić, ale mu się nie udało, już go miałem blokować, wywalić z trasy. No i mogą się pojawić problemy. Trochę mi się zapomniało przez cały wyścig do was gadać, więc trochę się stryhardowałem. Stryhardowałem. Stryhardowałem, jak wiecie. I co, w sumie chyba raczej uda się nam wygrać, no chyba że Gunner mi tu będzie próbował dalej zagrażać, ale wydaje mi się, że nie. Gunner to raczej piczka, no dobra, 500 metrów to raczej już wygrana. Do tego overlapujemy w ogóle Brew, zobaczcie, jak w naszej karierze wysoko poszliśmy, bo overlapujemy już Brew, no także pyk, pięknie. No i co, pierwszy z dwóch wyścigów już wygrany. O! Lekki offroad, jak widzicie, żeby dojechać na drugi wyścig, ale jesteśmy już w drodze. Pa tego drifta, pa to będzie idealne. Ale smooth, o chuj, dobra, ty, to fajny, ta, drifty. Nazwa tego odcinka to będzie najlepszy drift w całym mieście, ta.
Jak tam sława i bogactwo? Rozpoznają cię już na ulicach, prawda?
No oczywiście, że tak, stary. Jestem kozakiem.
No, tak bywa. Ostatnio widzę coraz więcej radiowozów patrolujących tuż pod moimi drzwiami. Jakiś gliniarz przyszedł sprawdzić papiery. Upewniał się, Że sprawdzam blachy. Szukają wymówki, by mnie przymknąć.
Ale nic nie mogą, prawda?
Nie znaleźli jeszcze dobrego powodu.
No i nie znajdą, Lukas to dobry ziomal.
Uwagę, ale to nie zawsze dobry pomysł. Rozumiesz? Blask sławy świeci.
Wiecie, Lukas tu próbuje nam przemówić do rozsądku.
To nie było moim.
Zapomnij o tym. Ja sobie poradzę. Poza tym trochę się cieszę, że Anna nie jeździ po mieście. Tylko mieli świadomość konsekwencji.
Że Anna? Anna?
Kumam.
Widzimy się później.
Siema, siema. Podoba mi się to, że Lukas jest takim ziomeczkiem, który jest mądry. Anna to taka kuźwa dziewczynka pięcioletnia, co jeszcze ma siano w głowie i nie rozumie konsekwencji. A Lukas to po prostu taki ziomeczek, co no już jest troszeczkę inteligentniejszy, dojrzalszy i dużo bardziej rozumie konsekwencje i wszystko, więc wie, że to jest zły pomysł, co tu robimy cały czas z tą policją, no ale no. Nie przemówisz oczywiście. Kurde, jak ja jadę. Ej, w ogóle, no ty szmato! No, to wcale nie drugi raz, jak jadę ten wyścig. Co? Co? Nawet tego nikt nie wiedział, ale się przyznałem. Witam. Okrzyk godowy oczywiście na start wyścigu był. Gunner będzie zaraz robiony. No i ha, w dupę. A, idź z tym, panie, hopie, jadę se offroadem, tak o. Jadę se offroad. Typ. Pff. Ale oro! Ale oro na babsów. <laughs> Haha! Śmiesznie jesteście, śmiesznie się z takimi przeciwnikami w ogóle ścigać. Jakie oro im zrobiłem na początku. Dobrze, dobrze. Wiemy przynajmniej, jak teraz się jeździ tam ten zakręt. Gunner porobiony, jak widzieliście, teraz tylko Miro, ale oczywiście jest w BMW, który jest moim przekleństwem, bo zawsze jakaś FK czy ktoś inny musi w tym BMW mnie robić, znaczy robić, dostawać na zakręcie 350 stopni, kuźwa speeda, nagle 400 na godzinę hop jedzie w ten zakręt, więc no, pozdro Need for Speed. Z tego co widzę, Miro taki nie jest jak Ewa, dlatego bierzcie przykład z Mira, a nie z Ewki. Nawet jak chcecie sobie w przyszłości gdzieś tam śmigać betą, bo ciekawe, czy jest tu jakaś osoba, która jest powyżej 18 lat i ma już samochód i ogląda, jak ja gram w samochody? <laughs> Wątpię, ale jak ktoś jest, to dajcie znać, bo aż jestem ciekawy, dobra. Miro został porobiony, zawsze bądźcie tacy jak Miro, nie jak FK, a ja nie zrobiłem tego zakrętu, jak powinienem. Dobra, Miro, ładuj manaty. Pakuj walizę, gościu. <laughs> Essa. O ty, e.
Pakuję walizę.
Du, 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 du. Nie!
Tu du du, tu du du, tu di du di du di du. Dobra, Miro porobiony. Tak się to robi, panowie, jeszcze wentylka se porobię, tak o, pa, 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 jeszcze sobie go śmignę, tak o. Bra, i mu spieprzę wyścig. <laughs> Essa. Pięknie, tak się wygrywa. Wygraliśmy sobie tutaj z Mirkiem pięknym, wygraliśmy sobie z Gunnerem. Zniszczyliśmy dwa wyścigi dzisiaj już zaliczone, no i teraz czeka nas ta piękna misja od Wayne'a, którą czekamy już chyba trzeci odcinek, aż ją zrobię. Dlatego mam nadzieję, że nie będziecie źli, a ja myślę, że misja na pewno będzie cudowna.
Zielone światło na zamontowanie nowych części.
<gasps> Nie no, taki średni. Mieliście mi pokazać samochody. <laughs> Nie da się, nie mogę, nie wiem, co się stało. Człowieku, przecież ja do portu będę 5 godzin jechał, ty. O fuck. No nie. Dobra, finally, po 10 latach dojeżdżam do portu Murphy'ego i poniosę się, dam się ponieść, jak tutaj tu piszę. Dam się ponieść Wayne'owi w jego pięknej misji, którą czekaliśmy 3 odcinki, więc mam nadzieję, że jest warto. Zobaczmy. Czy myślicie o tym samym, o czym ja myślę?
Hej, ty od Lukasa.
Mówił, że chcesz się spotkać.
Siema, mordo, taka piona.
Ludzie o tobie gadają. Pewnie nie bez powodu.
Ponoć nie lubisz wyścigów.
Tak, to prawda. Interesuje mnie, jak dobrze prowadzisz, nie jak szybko. Wskakuj, przekonasz się. Chyba ci się spodoba.
Czy wsiadamy do tego cudeńka?
Damy.
O!
Dobra, dodajmy gazu. Bierzemy zakręty na szybkości.
No dobra.
Żeby zacząć drift, wciśnij raz pedał gazu i skręć. Potem znów szybko gaz, by go utrzymać. Jeszcze raz. Wciśnij gaz i skręć. Potem użyj gazu, by utrzymać prędkość. Jeszcze raz. Dodaj gazu i znowu. I kontruj. Dość gadania. Chyba chcesz wsiąść za kółko.
Czy ja wsiadam za kółko tego?
Początek podstawowy drift.
Jadę, stary chłopie, ty, ja tutaj nie wiem, co ty do mnie żeś godał przed chwilą, bo się skupiłem na tej furce, a teraz nią prowadzę, proszę bardzo, ty chłopie.
Pamiętaj, wciskasz gaz i skręcasz.
Ty mnie ucz ojca dzieci robić, pa jak się driftuje. O, dobra, sorki, sorki, sorki. Po barierkach troszeczkę, ale to tam wiesz, to się wyklepie się.
Andrzeju, nie denerwuj się. Jak mam się nie denerwować? Zaraz wyklepiemy.
Let's go! Oczywiście, że mnie stać na więcej, stary, ja się tylko popisuję, bo mam taką o kurde. Cen. Andrzeju! Nie denerwuj się, nie denerwuj się, nie denerwuj się, wszystko będzie okej, to się wszystko wyklepie, nie ma... Nie! Czekaj.
Dobra, nieźle. Teraz spróbuj przeciągnąć ten drift. Bierzesz zakręt i wciskasz gaz, żeby zwiększyć poślizg.
No stary, robię to z palcem w dupie, ty mówisz do mistrza driftu, ja wiem, że ty sobie myślisz, że ty jesteś mistrzem driftu, ale pa, hopie, widziałeś takiego drifta?
Prostujesz i odpuszczasz gaz, żeby zwolnić.
No chyba nie jeszcze.
Musisz utrzymać drift trochę dłużej.
Dobra, zamknij mordę na chwilę, czekaj.
Prawie ci się udało. Kontrolujesz wóz. Dasz radę jeszcze raz?
Człowieku, robię to z palcem w pupie, pa, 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 czaisz to? No, już nie ma, 3 sekundy, stary, widziałeś to?
Piękny drift. Chętnie zobaczę jeszcze jeden.
Ja też zobaczę, ale się chyba nie uda. Żarcik, no nie, nie da się, nie mogę z tą grą.
To nie to. Przeciągnij ten poślizg.
Jeszcze dwa drifty. O chuj, dobra, dobra, jest dobrze. O kurwa.
Drift jest lepszy, gdy w nic nie uderzasz.
Dobra, no spokojnie, nie ma problemu, nie ma problemu. O kurwa.
Jeszcze raz. Gdy auto wpada w poślizg, utrzymaj go.
A! Kto kurwa kierowcą był? Pyk, świetnie.
Dobrze. Teraz dodajmy trochę stylu. Utrzymaj prędkość i poślizg tak długo, jak się da.
1000 punktów?
A jeśli naprawdę chcesz się popisać, spróbuj jechać jak najbliżej barierę.
No i chuj, ja mam... Popiszę się, stary, ja się popiszę jak w szkole długopisem, pana to hopie. To moja popis...
Wybierz odpowiedni tor, w końcu się uda.
O chuj, dobra. Dobra widzowie, to będzie najlepszy wiz w waszym życiu, patrzcie na to. Widzieliście to? Ile punktów? O chuj, o, no i przydupcyłem. No to fajnie.
Dobra, koniec treningu. Może przejedziesz teraz ten tor na serio?
O nie.
Pamiętaj, co mówiłem. Wciśnij gaz, żeby zacząć. Potem prowadzenie i kontrola zależą od ciebie.
Słyszycie to? Piękne. Musimy kiedyś mieć taką Mazdę. Ja pierdziu. Piękna, piękna, po prostu pięknie. Let's go! Teraz mam okej, 140 tysięcy punktów mam zdobyć.
Pokaż, co potrafisz.
Czyli po prostu musimy driftować, tak jak w jakimś undergroundzie dwójce. No to, żebym podriftował, ta.
Dobrze, dobrze, oby tak dalej.
A. <laughs>
No dalej, jeszcze trochę.
Pa popisuwa przy barierkach. Blisko przeszkody, aktywny bonus. Bonus BGC. Tego.
Świetna linia jazdy.
Stary, ja ci mówię, nie ucz dzieca... B, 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 B. Nie ucz ojca dzieci robić, stary. Pa, jak to się robi.
No i drugi raz.
Ja ci mogę pokazać, jak się driftuje, ty hopie. Ja wiem, że ty masz fajny driftowóz. Ja mam Nissanka RS, RX, E, B, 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 B. Nissana SX 180SX, ale i tak daję mój Nissanek rady, także wiesz, byku, nie ma problemu, nie? Jeszcze mam teraz ja drugie okrążenie. Dobra, pa tego drifta, pa tego drifta, hopy, pa, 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 pa.
Nieźle jeździ.
Jo pierdziu, 10 koła punktów! Dobra.
Szkoda, że to już koniec.
Blisko przeszkody.
Idzie ci aż za dobrze.
No stary, mówiłem, nie uczę ci dzieci robić, nie? 100 tysięcy punktów to ja robię lekką pytą, stary, pa, lekką pytą, tak o.
Próbujesz się popisać? Nieźle. Trzymaj się linii.
Nie zestraj się tam.
Całkiem, całkiem.
100 koła jest moje, nie, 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 nie oddam, nie oddam za... Nie! 4000 mi zabraknie, nie! Tak się wjeżdża driftem na metę.
Mamy pecha.
Jakiego pecha?
Spodziewałem się, że będziesz dobrze driftować, ale nie aż tak.
Jaki gościu, ty chłopie, zawał na sekundę miałem, mamy pecha, nie? Twój Nissan został spalony, bo nie wiem, wulkan wyskoczył, nie wiem. Dobra, ej, to była misja, na którą było warto, szczerze mówiąc, czekać.
Do warsztatu i zostawię ci nowe opony. Chcę zobaczyć, co potrafisz z porządnym sprzętem.
Nowe opony? Nowe opony do Nissanka.
Gotowy.
160? No i chuj, nie ma. Tak, bardzo fajna misja, co mogę powiedzieć, bardzo mi się podobała. Fajny w ogóle jest cały port, mogę sobie tutaj pośmigać sobie, mogę, o, podriftować sobie mogę, nauczyłem się nowych technik, to kurwa teraz podriftuję, o, pa. O, ty nie wiem, co się dzieje, ale dobra, jadę, jadę, jadę. Andrzeju, nie denerwuj się, to się wyklepie, to się wyklepie, to się, no i ciul, dobra. Ten Nissan nie ma właśnie chyba opon do driftu. Ciężko się trochę nim driftuje. Jak dostałem tą Mazdę RX-7, to naprawdę no pompa była, pompa. Fajnie by było sobie też jakiś samochód zrobić na driftowóz. Ty, to by było... O, dobra, wdupcyłem się. To by było coś cudownego, szczerze mówiąc. Pyk, o, ty, o, 50 metrów, C. Dobra, przygotujcie się na ojca Mateusza, bo to będzie najlepszy skok w waszym życiu chyba. Czekaj, nie wiem jeszcze. Raczej to będzie ten najlepszy skok w waszym życiu, którego się nawet nie spodziewacie, bo będzie tak dobry skok. Proszę bardzo, proszę bardzo. No i ta. No dobra, wracając do tak naprawdę meritum naszego odcinka, misja główna została zrobiona. Czekam, aż dostanę jakikolwiek komunikat od Lukasa albo Any na nową misję czy coś. Ewentualnie, jeżeli by się nic nie stało, no to spróbuję podwyższyć swój poziom reputacji w nocnych wyścigach. No ale na razie musimy sobie zrobić troszeczkę kaski na jakieś przyszłe ulepszenia tego Nissanka, żeby tutaj nie było przypału. Więc polecimy sobie jeszcze dzisiaj, myślę, o ze 2-3 wyścigi zrobić zwykłe, normalne. Jeszcze możemy sobie zobaczyć tę próbę czasową, bo to jest coś nowego, więc zobaczmy, co to jest. Kontenery.
Skyline! Ja moim Nissanem 180SX mam pokonać Skyline'a. Oni są chyba nienormalni, niepoważni, no nie wiem. Patrz jaki, no zobacz na ten start jego i tu jeszcze coś chcesz powiedzieć tutaj. Jak ja mam go pokonać? Skokiem! No to szanse zaskoczył. Fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, ty. On nie wie, co się dzieje po tym skoku. Pa. Widziałeś coś takiego kiedyś? Hopie, jak mój Zygzak McQueen zrobi Skyline'a, to ja już nie chcę wiedzieć, co on zrobi z innymi samochodami. To już on Lamborghini nawet pokona. No dobra, dobra, dobra. Skyline, Skyline. Dobra. O! Kloc! Nie ma kloca. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Janek, nie panikuj. Dobrze, jadę. A! Nie! Ty, chłopiec w ogóle widmo, ale to zapomniałem o tym powiedzieć już przedtem. No i ta, Skyline, Skyline, ta, to dokładnie, dokładnie. Chyba znowu znalazłem machinę, która potrafi teleportować ludzi w czasie. Bardzo ciekawe zastosowanie, bo mogłem je właśnie teraz użyć. I prawdopodobnie po tym skoku Nissan Skyline nie będzie... Dobra, dobra, nic nie mówię. Ty hopy, pa, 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 jaką przewagę buduję, buduję, budulec, stary, dawaj, <laughs> jedźmy nawet po prostu. Skyline nie wie, co się dzieje, nie wiem, jak ja mam z GTR-em kurwa wygrać, z Skyline'em, jak? Ale dobra, dajemy radę, 20 metrów przewagi, nie? Na prostych się nie dajmy tylko porobić, tutaj też się nie dajmy, nigdzie się nie dajmy porobić, okej? Bo to jest Skyline, z człowieku jeden błąd i mnie nie ma, jak widzieliście tam, zadupcyłem jakąś barierkę i już mnie nie było, no i dobra, tutaj też mnie zaraz nie będzie. No, no nie mogę! Nie mogę się nie napić oczywiście, jakby ktoś jeszcze kwestionował cokolwiek. Teraz się napiłem, także mordeczki stay hydrated i zobaczycie, co się teraz stanie, jak się już napiłem herbatki. Teraz zobaczycie, co się z tym Skyline'em stanie. Tylko tak na pokaz wam pokazuję, że naprawdę musicie pić dużo wody, bo zobaczcie, co się dzieje z przeciwnikami, jak pijecie dużo wody. Widzicie, no zatrzymują się w miejscu, nie wiadomo, co się dzieje, nie? Byku, no co to jest, co to jest? Dobra. O! No nie pierdol, że zrobiłem taki drift i taki kasztan nagle na końcu. No nie, nie mogę w tą grę uwierzyć. W tą grę, w moje umiejętności. No i witam po malutkiej przerwie na śniadanko, bo nagrywam to o 10:00. Mordeczki, ja się tutaj poświęcam, wstaję, no dobra, w sumie nagrywam od 8 gdzieś z rana, to mogę się tak powiedzieć, że trochę się poświęcam, bo mógłbym sobie jeszcze kimać, ale zobaczcie, co się teraz dzieje. No nawet nie przypieprzę w jedną barierkę, nie? Teraz już sobie zjadłem jakieś śniadanko, napiłem się dużo wody, także no to jest tylko dla was, żeby wam pokazać, że jak zjecie i się napijecie, napoicie, najecie, to wasz przeciwnik nie ma szans. Zobaczcie, 40 metrów w takim po prostu miejscu, no nie, no nie ma na to, nie ma szans, że przegramy ten wyścig. Chyba. O! No dobra.
Ja może nie będę się odzywał. Nie, dobra, nie ma mnie. Nie ma, no co tu się stało? Chłopie, tekstury mnie próbują porobić nawet w tej grze, no ja już nie mogę wytrzymać, no człowieku psychika mi siada, nie, no nie mogę, no tekstury mnie, czaisz, widziałeś to, udało mi się przejść najtrudniejszy zakręt dla mnie i nagle tekstury mnie próbują porobić, no ale proszę cię, jak ja mam wygrać z GTR-em, Skyline'em, no ja pierdzielę, nie? Nissan Skyline, nie do zrobienia, ale ogólnie to chyba nawet do zrobienia, nie wiem. Nie poddawajmy się. To moja reakcja na to, że wygrał Kyle Olivies, nie? Super fajnie. 14 koła, ona jest goła, zarobione, nie wiem gdzie wylądowałem, ale lecimy robić dalsze wyścigi i zarabiać mamonę.
Jesteś teraz za mną?
Nie. A co, zaginęła w akcji?
Da, nic nowego. Pomyślałem, że skoro jesteście w ekipie, to może często się widujecie.
Ale nie zawsze.
Czy mówiła ci kiedyś, co się stało z jej ostatnią ekipą?
Mówiła, że nie mogli znieść presji.
Da, coś w tym stylu. Uważajcie na siebie, dobra? Pogadam z nią, jak przyjdzie.
Okej, na razie.
Let's go! Przed chwilą zobaczyliście, jak się wjeżdża na wyścig, a teraz widzicie, jak się zaczyna wyścig i penetruje swoich przeciwników właśnie w ten sposób jak Jack. Okej. Nawet Monika mnie prześcignęła? No nie, no tak być nie może, ty, co to jest? Co to jest? Monika, ty, ruro, jak mogłaś? Nie wiem, co ty zrobiłaś nawet. Dobra. Nie. Nie. Monika! Bo ja ci zaraz pokażę, jak się, nie wiem co robi. O, draftują! No nie mogę! Giń! O tak! Zawsze to robiłem w Undergroundzie dwójce, zawsze! I teraz, o! Coś pięknego, w końcu się udało na Moniczce nasz pierwszy drafcik, że tak powiem, przeprowadzić. Czemu nie mogę użyć nitra? Patrzcie, naciskam kontrolę cały czas, jednego, drugiego, nie da nic. No to by nic nie dało normalnie, no nic się nie dzieje, patrzcie. Mam dwie butle nitra teoretycznie, jaki bug. O chłopie! 300 na godzinę zaraz pojadę, ty! Dawaj! Ile wyciśniesz, mała? 276, pięknie. Coś się tu dzieje. O! <laughs> Felga to już ma po felga. O kurwa, dobra, to za nieśmieszne żarty. Suche jak, a nie będę mówił też co, bo kolejny będzie sucher. Lecimy dalej. Kraksa, jak widzicie, miała miejsce i Kraksa też jest na pierwszym miejscu, więc tak.
Dzień dobry, dzień dobry, proszę państwa, proszę o kulturę na drodze, proszę o kulturę na drodze, Nikoś, dzień doberek. O, dobra, pominąłem checkpoint. Ej, chłopaki, no, poczekajcie na mnie, chłopaki, gdzie jedziecie, poczekajcie chwilę na mnie, no. No chłopaki, no przecież się lubimy, chyba nie będę wam musiał pokazywać, kto jest najlepszym kierowcą i kto potrafi osiągnąć 276 km na godzinę z górki. Ale chyba widzę, że Krak się będę musiał, bo nie chce na nas poczekać, no dobra. To wiecie, Kraksa to jest taki ziomek, co zawsze nigdy na ciebie nie poczeka. Jack, Dante to są tacy ziomeczkowie, co poczekają, jak musisz stanąć, zawiązać sznurówkę, poczekają z tobą. Kraksa idzie do przodu, nie? I to jest właśnie, no to jest właśnie, to jest zgubne dzięki niemu, bo zobaczcie, że osiągam z 276, nawet 7 na godzinę, no więc tutaj Kraksa nie ma szans, bo wyeliminujecie właśnie twoją własną bronią Kraksą. O, człowieku, ty, o, a! Ty Nissan mi muli mi. To jest ostatnie okrążenie! <clears throat> No. Chyba machiny w czasie będziemy musieli użyć. Ktoś wspominał o wehikule czasu? Nie będzie nic takiego potrzebne, bo Kraksa jest robiona i zaraz będzie robiony nasz Jack kochany. Jacka to ja mogę wypić tego. Co? Nie, nie pijemy alkoholu nigdy. Ja w sumie nigdy nawet nie piłem Jacka, ale wiem, że to jest dość popularne chyba. Znaczy, popularny napój alkoholowy, więc ten Jack będzie zaraz robiony. Bo jak wiecie, no alkohol jest B, dlatego musimy pokazać, dlaczego alkohol jest B. I dlatego musimy pokazać dominację nad Jackiem. Nie, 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 chodź tutaj, chodź tutaj, nie, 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 proszę, nie, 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 czekaj, czekaj, zatrzymaj się, mordo, mordo, ty, bo ja, dobra. <laughs> Tak się kończy, jak nie czekasz na ziomka na sznurówkę, tak to się właśnie kończy, proszę bardzo. Psiu, siągę, jągę, tak wjeżdża Zygzak McQueen na metę. Nie ma USA, nigdy nie było i nigdy nie będzie, never. O tym, jak Zygzak McQueen pokonał nawet USA w pojedynku 1 na 1. Będą pisać książki za parę lat. O, no ta, to będą pisać o tym wypadku właśnie. Dobra, ogólnie tutaj mamy domek do odblokowania, chyba nasz jeden z ostatnich. Nie wiem, który to będzie, mamy już chyba ta 11 na 13, jeszcze dwie kryjówki do odblokowania. BMW? O, wszystkie wspomnienia z Ewą się mi przypomniały, także nara. A my jedziemy na dwa ostatnie wyścigi na dzisiaj tak naprawdę. Człowieku, chcesz Ty, chłopie, ty patrz, co się z tymi rowerami stało. Jak to zobaczyć? Widzieliście to? A, dobra, se zniknęły tak o. Powiedział, kurwa nara, ty. Ale widzieliście, opony im pokrzywiło aż. <laughs> O dobra, to jakaś Acura XX, jakieś gówno. <laughs> Jak McQueen pokaże Acurze dominację, deklasację i penetrację. Proszę bardzo, no. Czy Skyline'a bym tak zostawił, odstawił go już na początku? Nie. Co to w ogóle za trasa? Ty papasę na... O, kuźwa, ty, to żem już wyleciał. Patrzcie na tą trasę w lewym rogu. Widzicie to? Co tam się stało? Ktoś tutaj, nie wiem, co tu się stało, ty. Nie wiem, ty, EA Games powiedział ten, siema, potrzebujemy ogólnie trasy do naszej nowej gierki i tam mój stary pijany, wiecie, tam miał takie, ty dawaj, dobra, ja wam zrobię trasę, to zrobił kuźwa trasę, 15 tysięcy zakrętów, zamiast zrobić jakiś, nie wiem, wyścig jak ten, jak na jakimś torze, wiecie o co chodzi, na jakimś torze prostym, że cały czas prosto się jedzie, to zrobił tysiące zakrętów i teraz się patrzy. Dobra, Acura jest daleko, no to była daleko. O, to była banda, ale oro. Dobra, Janek! Dobrze. O człowieku, widziałeś to? Porobione. O, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. I teraz... Tak się wjeżdża na metę. Zygzak McQueen. Super! Możemy to pominąć. Hajs nieba leci. Spadło mi 5 centów na głowę, jak zacząłem walić biurko. <clears throat> Nice. Całkiem przyjemnie się jedzie w tym tunelu, naprawdę. Czuję pobudliwo, po prostu czuję się bardzo komfortowo jadąc w tym tunelu. O! Co ja zrobiłem? No, to taca. <clears throat> Nie próbujcie nawet powtarzać rzeczy, które wam raz już wyszły. <clears throat> No. Ktoś pytał w ogóle, gdzie jesteśmy, co robimy, to to jest w ogóle jakiś tak jakby tartak, a my jedziemy na naprawdę ciężki wyścig za 30 koła. 30 koła to stawka na poziomie 200, który może być bardzo ciężki i coś czuję, że taki będzie, dlatego musimy się bardzo dobrze skupić. Ale przed tym, jak jeszcze go zaczniemy, chcę wam bardzo podziękować za to, jak się przyjmuje Heat, bo w sumie przyjmuje się jak najlepsza seria na kanale, więc co mogę powiedzieć więcej? Lecimy za Nikosiem i Spencer jest pierwszym tym razem, czyli Spencer pewnie będzie tym, co będzie gdzieś tam uciekał. Kraksa Ferix 7, zajebiście się bawi. Banjo chyba w... jak to się nazywało? Lancer? Tak dobrze pamiętam? U, człowieku, ty. Dobra, nieważne, nieważne. Lancer? No raczej Lancer, ale Lancera już nie będzie zaraz, bo pieprzę się w niego. Pyk. O, ty chłopie, ty. Jaka walka, widzieliście? Panowie, Karen i Spencer, halo, wracać tu. Mój najcięższy wyścig w życiu, nie mogę przegrać z Karenem. I no, to jest jedyny mój cel w tym wyścigu, być pierwszym. No, on zrobił to samo i nagle ja jestem 500 tysięcy metrów za nim. Świetna gra, cieszę się kuźwa bardzo, że mogę w to grać. Zajebiście. No jak ja mam to wygrać, nie? Najbardziej ważny wyścig w życiu i ja go kuźwa przegram, bo Karen sobie bekę robi. O, dobra, dobra.
Pyk, Karen został wystrzelony. O, what the fuck? Babo, co mi dzwonisz, ty? Czekaj, ty, ja tu wyścig robię. Dobra, czekajcie, czekajcie, mordeczki, ja muszę tutaj odebrać telefon ważny. Halo? A ja, hallo, hallo. Ja, ik had het al gemaakt, maar het was bijna, ja, het was bijna ongelooflijk of zo, ja, voor hem. Maar ja, ik heb het bijna gemaakt en daar moet ik nog een beetje, ja, een stapje verder doen. Maar komt goed, denk ik. Ja, weet je, daar moet je eigenlijk alleen de... Ja, moet je alleen, ik denk 1 of 2 uren daar, ja, voorstellen en het gaat top. Nee, je hebt niemand, ja, daar om iets te zorgen. Het is alles, ja, goed, ja. Nee, ik kan het alleen doen. Het is geen probleem. Ja. Ja, ik zal het op maandag doen ook met jou. Dus ja, geen probleem. Ja, stop. Logan weet het ook, dus ja, makkelijk. Oké. Ja, top. Ja, doei doei. <laughs> Doei doei. Doei doei, to jest stara <clears throat> <clears throat> koleżanka ze szkoły dzwoniła, bo tam mamy taki projekt do zrobienia, taki na testy i musimy taką prezentację, że tak powiedziałbym, zrobić. No i dzwoniła, ale to nie jest ważne, że dzwoniła. Mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście z tej rozmowy, bo podejrzewam, że dla was to śmiesznie brzmi, jak nawet nie rozumiecie holenderskiego, bo to holenderski był, jakby ktoś pytał. Więc co? Najważniejsze, że wygraliśmy wyścig, najważniejsze, że mi nie przeszkodziła w wygraniu tego pięknego wyścigu. <gasps> Biedna gwiazdka! Tak to się robi, bebe. Dobrze, tak to się robi, po prostu pięknie. I co? W sumie na dzisiejszy odcinek to tak naprawdę wszystko zrobiliśmy. Tu chciałem tylko zakończyć mój piękny odcinek. No bo, o, możemy sobie ustawić się tutaj do pięknych po prostu tutaj naszych traktorków. Dzisiejszy odcinek z tą misją driftu na początku był naprawdę fajny, szczerze mówiąc, na początku właściwie gdzieś w połowie pewnie. Był naprawdę fajny i szczerze, szczerze bardzo mi się podobał, więc ja myślę, że naprawdę fajnie i mam nadzieję, że więcej takich misji driftu będzie. Na razie na mapie nic nie mamy, ale to podejrzewam, że albo jak wjadę do garażu, coś się wydarzy, albo jak tutaj zrobię jakieś, tu też mam jakąś w ogóle próbę driftu. A to przydałby się jakiś driftowóz, by the way. No dobra, no. Co ja wam mogę powiedzieć? Dziękuję za oglądanie. Zostawcie 20 łapeczek, jak seria się wam bardzo podoba, 15 jak dalej ją chcecie. No i co? Myślę, że to tyle na dzisiejszym odcinku. Ja dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się, miłego dzionka. Ja z moim McQueenem żegnamy was serdecznie, także do zobaczonka, moi kochani. Do zobaczenia.